Zapraszam Teatr Ocelot Junior na scenę. Chciałam zapytać, czy bajka o Julii wam się podobała? Podobała się. Czy te dzieci naprawdę latały, czy Julii się to tylko śniło? Latały, więc to może nie tylko sen. Może dzieci z teatru Ocelot rzeczywiście potrafią latać. Brawa dla nich, dla najmłodszych artystów teatru Ocelot. Chciałam również podziękować naszemu aktorowi, panu Stefanowi, który tutaj przed Państwem dziś wystąpił w roli podwójnej. Czy poznajecie tego pana? Ktoś tutaj zaprosił dzieci ze sceny, na scenę. Kto to był? Myślicie, że to ten sam pan? Dobrze, a pan was dzisiaj uczył ryczeć. To możecie teraz tak zaryczeć, żeby tutaj, nie wiem, cały Lubin słyszał? Wspaniale, wspaniale. A możecie teraz tak oklaskiwać młodych kolegów, żeby cały Lubin słyszał? Dziękujemy wam pięknie. A teraz wasi koledzy wam się przedstawią szybko. Proszę bardzo.
Nazywam się Bartłomiej Purchawa.
Brawa dla Purchawy. Nasza koleżanka, która latała na trapezie.
Daria. Henia. Nikola. Dominika. Olena. Julia. Kuba. Julia. Ola. Julia. Laura. Maja. Ola. Martyna. Ela. Basia. Paulina.
To wasze koleżanki z Lubina, brawa dla nich.
Paulina. Iza. Laura.
Olek.
Mateusz.
Bartłomiej.
Widzieliście, jak oni fantastycznie skakali przez skakankę? Są niesamowici. Ja zachęcam was również do tego, żebyście w przedszkolu, szkole, na podwórku, z mamą i z tatą i gdzie tylko można, wychodzili na świeże powietrze, zabierali ze sobą prosty kawałek sznurka. Proszę, ja tu zdemonstruję. O, dotknij sobie tego sznureczka. To taka skakanka, o, ubrana, żeby była ładniejsza, prawda? Ubrana w srebrny tutaj taki, o, wężyk. Proszę. Normalna skakanka? Tak, zwyczajna skakanka. To ja teraz poproszę jednego kolegę na scenę. Możesz przyjść do mnie? Śmiało, proszę. No śmiało, kto chciałby wejść, bo kolega coś ma wątpliwości. Ojej, ojej, ojej. To Mi tutaj nasz kolega pomoże. Purchawa. Purchawa, wybierz jakiegoś tam odważnego. O, mamy dziewczynkę odważną, brawa dla niej. Możesz wypróbować tą skakankę, czy da się przez nią skakać? Tak, spróbuj wykonać jakiś piękny skok. Dla nas tu wszystkich, tak? O, tutaj, żeby było bezpiecznie. Proszę bardzo. I skok przez skakankę. Brawo! Jeszcze jeden. Czy ty? Brawa, brawa, wielkie. Jak masz na imię?
Emilka.
Brawa dla Emilki, bardzo odważnej. Brawa, brawo. To Emilka, cię teraz odprowadzę na miejsce. Tutaj, tutaj, tutaj są schodki. O tak, o. Dziękujemy Emilce. Czyli co, będziecie od tej pory skakać na skakance? Obiecacie mi? To zachęcam wszystkie dzieci, żeby skakały przez skakankę. Tu można nawet, tak jak mała Julia, skakać rozkroczki, czyli takie... Julia, pokażesz, jak wygląda ta rozkroczka? Pokaż, może w takim szpagat, duży przeskok. Bez skakanki. Uwaga, Julka skacze. Możecie próbować. Brawa dla Julii. A teraz już dla Was za wytrwałość. Myślę, że jakiś piękny skok wykona nam tu Bartek. Cofnijmy się wszyscy do tyłu. Zróbmy dla Bartka tutaj teraz scenę i miejsce. I Bartosz pokaże Wam niesamowity skok. Brawa, uwaga. Brawa dla Bartka. Brawa. Wszyscy ci fantastyczni artyści przyjechali do Was tutaj z Lubina, no oni mieli daleko, ale też są dzieci z Legnicy i koleżanka ze Złotoryi. Jeżeli Wy chcielibyście też należeć do Teatru Ocelot, to chciałabym Was zaprosić do nas na zajęcia. Można chętne dzieci, które lubią się ruszać, są takie nieznośne, że paniom w szkole i w przedszkolu nie dają spokoju, bo cały czas się ruszają, biegają i psocą. To jest świetny materiał na tutejszych aktorów. Bo tu, jak widzicie, jest ruchem ujarzmione. Jak to powiedzieć? No co? Wiercipieństwo i jak to jeszcze można inaczej nazwać? Pomóż mi tu. Gdzie tam lenistwo, jak cały czas się rusza? No? Tak? Energia, wspaniale! Czyli jak kogoś rozpiera energia, to jak najbardziej zapraszamy do Teatru Ocelot, ale dla spokojnych i nieśmiałych, tak jak nasza Hania, też znajdą się miejsca. Brawa jeszcze raz dla Hani.
Dla takich dzieciaczków, które boją się i muszą przełamać swoje lęki i wstydzą się występować przed wielką publicznością, tu też jest miejsce. Takie lęki też próbujemy się tu przełamać, bo jesteście wszyscy bardzo utalentowani. I tak jak ten nasz teatr sam w nazwie ma ruch, kulturę ruchu, sztukę ruchu, więc my zajmujemy się po prostu ruchem. Jesteśmy teatrem od ruchu. Ruchu w powietrzu, ruchu na ziemi, budujemy różne przestrzenne figury. To ja poproszę teraz dwóch specjalistów od przestrzennych figur. Zapraszam dwóch kolegów, którzy nam dzisiaj tu wykonają piękną figurę. Ja proponuję, a może oni sami nam zaproponują, co chcą pokazać? Proszę bardzo, skorpion dla Państwa. Brawa dla nich. Dobrze, to teraz zaproszę jeszcze parę dziewcząt, które też nam pokażą przestrzenną figurę. W tegorocznej edycji programu Mam Talent wygrała para chłopiec z dziewczyną, którzy wykonywali właśnie taki element techniczny na finał. Zapraszamy jedną parę chętną, która się tam zgłasza. Dziewczyny, ręka do góry, proszę bardzo. Dwie chętne. Proszę bardzo, dwie Julie. Proszę bardzo, pokażcie to, co chcecie. Pierwszy szpagat może być pierwsza figura finałowa z programu Mam Talent. I zobaczcie, czy te dziewczynki malutkie nie mają talentu. Brawo. No i drugą pozycję, może druga dwójka nam zaprezentuje. Proszę. Proszę, dziewczyny teraz pokażą drugą figurę finałową z programu Mam Talent. I proszę bardzo, dzieci również mają talent. Wielkie brawa dla nich. To co to będzie, jak one dorosną? To jeszcze raz chciałam Wam podziękować, że tak licznie tutaj dzisiaj przybyliście, Waszym paniom, wychowawczyniom, które Was tu przyprowadziły w deszczu. Brawa dla Waszych pań, opiekunek, wychowawczyń, nauczycieli. Ja jeszcze raz ze swojej strony bardzo Wam dziękuję. E Nazywam się Beata Zając i jestem tutaj dyrektorem artystycznym i reżyserem tego widowiska i pięknie się Wam teraz kłaniam. A czy ktoś wie, w jaką suknię, jakiego ptaszka udaje? Dokładnie. A po czym można poznać pawia? Po pawim ogonku. Jest pawi ogonek? No a moja rączka co pokazuje? Główkę pawia. Proponuję, żebyście się wy też w przedszkolu, w szkole w ten sposób bawili. Wystarczy tylko założyć na rączkę rękawiczkę i udawać pięknego ptaszka. Zachęcam Was wszystkich do zabawy w Teatr Ocelot. Może nie wchodźcie sobie na ramiona i nie róbcie niczego, czego pani, na co panie nie pozwolą. Zapraszam do nas na salę w Lubinie wszystkie chętne dzieci. Dziękuję jeszcze raz pięknym artystom i Wam.